Hej, cześć, witam was bardzo serdecznie. Tutaj kolejny odcinek z Rimworld, więc kontynuujemy naszą serię. Nad naszą bazą jest starożytne niebezpieczeństwo i postanowiłem, że może w tym odcinku zobaczymy, co tam jest. Niekoniecznie chcę walczyć z jakimiś gigamechami, więc na początku sobie zapiszemy, a później sprawdzimy, rozbierzemy, co tam jest, przygotujemy się na ewentualne zagrożenie. Dobrze, a więc rozbierzmy tutaj jeden kawałeczek i widzimy kilka... Czy nie powinno być najgorzej? Spróbujemy z nimi zawalczyć. Chociaż ich pancerz jest dosyć mocny, z tego co kojarzę. Oni mają dobry pancerz, no. Całkiem, całkiem. Tylko spróbujmy uratować naszego budowlańca. I może robot nam w tym pomoże? Zwróć na siebie uwagę, a ty uciekaj. Tutaj jakiś mega pająk ucieka. Jak sobie na razie ucieka. Ustawcie się bliżej. A, bo widzicie tutaj. Ty biegniesz do robocika. Pozbądźcie się tego mega pająka. Pyk. Robot też walcz. Ty też. I po robociku. Znaczy po pająku. Mamy tutaj dwa druki technologiczne. Wzmacnianie skóry, ok, czyli możemy tworzyć tarczę doskórną, że tak to ujmę. I co to nam daje? Gastroanalizer i wspomagacz układu odpornościowego. Gastroanalizer jest bardzo interesującą rzeczą, tym bardziej dla kucharza, więc od razu zaznaczamy sobie za potwierdzenie. Tutaj też sobie zatwierdzimy. Mamy wystarczająco i tutaj nie mamy wystarczająco. Ustawimy sobie, bo mamy kriokomory, czy tam kapsuły. Więc musimy zobaczyć, co jest w środku. Zaznaczam sobie, czy wszyscy są w miarę wzdrowieni? Tak. Dobra, zniszczę to, co ma się zniszczyć. Czyli na przykład to. Oraz to. Dobra, elegancko. W tym momencie otwórz kapsułę. I kogo mamy w środku? Mamy kilku ziutów. Pięciu nie będzie stwarzać zagrożenia, a ty będziesz. Nie jesteś ranny, żądza krwi. No nie jest to najlepsza postać. Wykwalifikowana praca, niezdolny. Pokonajcie go.
Dobra, rzucił nam złoto. Co my mamy tutaj jeszcze za postacie? Wyjątkowe piękno? Chciwość? Całkiem? Nie. Ty. Zazdrość. No, od razu cię wykluczam. Zazdrość. Ty tutaj lenistwo, piromania, psychopatia. Ale ma strzelnictwo na bardzo wysokim poziomie. No to ci się trzeba przyznać. Ty tutaj? Piromania, nadludzka mądrość. Uprawa dziewiątka. Gaszenie pożarów. Uprawa ma naprawdę wysoki poziom. Strzelnictwo ma podwójne zaangażowanie, więc tą postać na pewno sobie weźmiemy. Spróbujemy ją przydzielić do naszej kolonii, więc uratuj ją. Tą postać spróbujcie aresztować może, ale za chwilkę. Bo wy tutaj jesteście starożytna żołnierka. Jesteśmy starożytni żołnierze. Intelektualne zazdrość. Zazdrość ich wyklucza kompletnie, więc aresztujmy ich. Zaczynając od ciebie, przyjacielu. O, bo on ma lenistwo, ale on ma zbroję. Ciekawą zbroję ma. To teraz wyklucza, więc spróbuj aresztować. Ale ktoś, kto będzie miał wysokie aresztowanie. Weź się odsuń, żebym przypadkiem ciebie nie aresztował. 60, a ty masz ile procent? 90% szans. Dobra. Aresztuj. I aresztuj. Stawia opór, więc musimy ją pokonać. Albo jaki ona ma? Bicie się. Na trójce, więc pobiją po prostu. I za chwilę się widzimy. Niestety ta postać zdecydowała się odejść, więc musimy to zrobić innymi krokami. Pierwszym krokiem, który zrobimy, poczekamy, aż on sobie przerobi, a następnie aresztujemy ją. Aresztujemy ją, tak samo jak tą i wszystkich innych, ale od razu zaznaczamy im rekrutuj. Zaznaczamy jej rekrutuj, ponieważ będziemy dążyli do tego, żeby dołączyła do naszej kolonii, bo ma dosyć fajne statystyki. Wybadaliśmy aktualnie dwa druki technologiczne, które umożliwią nam wybadanie tych dwóch rzeczy. Na chwilę obecną nie mamy fabrykacji wybadanej i problem z zaawansowanymi komponentami byłby, bo nie mamy wystarczająco rzeczy, które niedługo będziemy mieli, a głównie chodzi o coś, co się nazywa, gdzie to jest? Go Scanner. Musimy sobie wybadać te dwie rzeczy i będziemy mieli naprawdę dużo itemków. I jeden z więźniów ma giga dobrą zbroję, więc warto też zrobić jednostka, która dużo poluje, czyli w tym przypadku będziesz to ty. Przyjdziesz sobie do niego, rozbierzesz go I założę sobie jego zbroję. Podobnie zrobimy z tą panienką, która nie ma zamiaru dołączyć do naszej kolonii. Macy zauważyłem, że ma jeszcze biologiczną nogę, więc spróbujemy jej usunąć tą nogę. Więc remove biologiczna noga. Dobra, nieważne, na razie nie mam leków, ale kiedy je pozyskamy, od razu usuwamy jej nogę i wklejamy jednemu z moich kolonistów. No i mamy nowego rekruta. Dołączyła do nas właśnie żołnierka, czyli kim ona była kiedykolwiek, kiedyś tam. No i przyznajemy jej pracę, czyli lekarzem na pewno nie będziesz. Opiekun, asystent, ty jesteś rolnikiem i będziesz strzelcem, więc damy się myśliwego. Myśliwy na maksymalnym poziomie, rolnik też. Górnikiem kiedyś tam może przy okazji, artystą nie będziesz. I sprzątanie na dwójce. Dobra, udało mi się wybudować te dwa ważne rzeczy, te dwie ważne budowle. Przede wszystkim w pierwszej kolejności uruchamiamy sobie skaner. Następnie zlecamy sobie tutaj budowę kosiarza razy 2. Kosiarz powinien zajmować, zobaczmy zaraz ile. Kosiarz zajmuje, zaraz wam powiem ile dokładnie. Oni potrzebują prawdopodobnie dwóch, jeżeli to jest ta statystyka. A u nas Mechalink ma jeszcze 3 wolne miejsca, więc na spokojnie może sobie takiego jednego mecha zrobić. Przyszedł do nas przy okazji szamański kupiec, więc zaraz sobie z nim pohandlujemy. Musimy poczekać niestety, aż załadują tutaj wszystko i zejdzie z nas słoneczny rozbłysk. Więc poczekajmy sobie chwilkę, zobaczymy się za chwilkę. Teraz w tym momencie możemy kliknąć na tym urządzeniu, wstaw osobę. Wybierzemy sobie macy. Macy. Pyk. Niech oni ją zaniosą w to miejsce. I przeskanują jej mózg. To troszeczkę trwa. Kilka godzin. Zostały jeszcze 2 godziny. Więc poczekajmy te 2 godzinki. I po upływie tych 2 godzinek dostaliśmy standardowy podrdzeń oraz ta kolonistka dostała takie coś. Świadomość 75%, manipulacja 75%. Czyli obecnymi obrażeniami nie jest w stanie chodzić. Tym bardziej ma znieczulenie i dużo, dużo siniaków i skaleczeń. Ona na razie powodowała nam dużo szkód, więc zostawimy ją w takim stanie. Aktywujemy sobie to jeszcze raz i przydzielimy sobie powolutku każdego więźnia. Ten efekt po jakimś czasie powinien sam zniknąć, więc prędzej czy później możemy ją kolejny raz wsadzić do tego, bo to nie zabija. Jakbym teraz wsadził tą macę do tego urządzenia, to już by zginęła, bo drugi raz w tym samym czasie.
No, ja do was mówię, a wyciszyłem się. Wydałem sobie geoskaner i chciałbym go postawić, lecz niestety nie mamy zaawansowanych podrdzeni. Znaczy podrdzeni, komponentów, przepraszam. I jest naprawdę dobry, lecz niestety nie stać nas na chwilowo na niego. On jest naprawdę giga dobrą opcją, bo pozwala nam wydobywać na mapie duże ilości surowców przy użyciu urządzenia o nazwie... Nie wiem, czy teraz to znajdę, jak potrzebuję. O, jest. Wiertarka głębinowa. Ustawiamy sobie w miejsce, w którym nam się pojawi wykop i możemy sobie na spokojnie wydobywać. I w tym momencie zlecamy budowę pierwszego naszego kosiarza. I właśnie się robi. Potrzebuje on 2,3 dni oraz 2 cykle, czyli prawie 3 dni. Ba, nie jakich 3 dni, 5 dni. Więc za 5 dni się widzimy. Mamy zadanie, uszkodzony statek. I mamy honor. I ten honor bym chętnie przyjął. Więc wyznaczamy sobie naszego wojaka. Zaakceptujemy. I oni powinni zaraz przylecieć. I rozwalili mi płot. I ten ziutek nie może umrzeć, a oni mogą wszyscy poumierać i wywalone w sumie w nich. Więc zamkniemy sobie te drzwi. Wyznaczymy im obszar. Obszar 1. A, już jest wyznaczony. Więc przydzielimy wszystkich do tego obszaru 1. No poza nią, bo ona sobie obraża wszystkich po kolei. Rozbił się prom. Dobra. Czekamy na najazd, bo przybędzie najazd. Ten prom możemy sobie od razu rozwalić i usunąć ten obszar dachu, który niepotrzebnie tutaj zbudował. I zobaczmy sobie, co tutaj jeszcze jest. Oni nas zaatakują, dobra. O, jest najazd. Jest ich malutko. 8. Na wszelki wypadek postawimy tutaj naszych ludzi. Niech oni tu przyjdą. Zobaczmy, co oni mają. No nic nie mają, czyli oni będą jak debile chodzić dookoła. Tak. Jeszcze do nich postrzelajcie, tak for fun. Atakujcie ich. No dawajcie, zniszczcie go. Pokonajcie go.
Nie. No dobra, odpuśćcie mu. Tym razem się wymknęli. Chociaż 6 godzin życia wątpię, że przeżyje. Tutaj mamy śmieciarza. Śmieciarz jak zwykle padł, bo jest uselessem. Jest odporny na uzależnienia od pobudzacza, ale to jest słabe. Oni przeżyli. Prom przybędzie za 0,7 sekundy. Godziny, przepraszam. I prom przybywa. Oni odlatują i dają nam itemki, czyli honor i łup z promu. No i fajno. Mamy zbudowane laboratorium, więc możemy zacząć oczyszczać na jajo w nieskończoność. I to też rób w nieskończoność. Przez co nasze zebrane świeżo plony, może tak świeżo, te liście wszystkie możemy przerobić na narkotyki i je potem sprzedawać. Mamy najazd. Tutaj spadły 3 osoby aż. Z tamtej strony spadła cała jedyna, a tutaj kolejne 3 osoby. Więc te drzwi, które są zamknięte, będą zamknięte. Nasze robociki przydzielamy sobie do strefy. Te drzwi zamykamy. Więc niech ktoś przyjdzie i to zamknie. Ktokolwiek. Pyk. Tutaj oni odchodzą. Prawdopodobnie się... Otóż to pobiją leciutko. Dobra, ty wracaj. No i tutaj się mocno pobiją. Przynajmniej leki będziemy mieli z Afryka. Tutaj już jeden ucieka. Wystraszył się. Tutaj się już wywalili? Nie, jeszcze się nie wywalili. Chyba. Chociaż... Nie są oni? To są oni. To świniaki nas zaatakowały. Marko, co ty tu robisz? Co robi Marko? Że on nie jest od nas z frakcji? Imperialnych uchodźców. Przecież to jest frakcja tych. Co on tu robi? Aha, on ma tarczę i go trafić nie umieją. Nie zdawaj mu obrażeń, więc on się na nich nie skupia. W skrócie on sobie idzie i ma w nich wywalone. A tutaj świniak grubo maszeruje. Puszczam moich kolonistów, niech robią co chcą. Ci powinni się zaraz wywalić sami na pułapkach. Więc dajemy sobie szybkość razy 3 i patrzymy, jak uciekają. Zostaw moje drzwi. No i rozwalił mi drzwi, ale ham. Co to jest za postać? Górnictwo na wysokim poziomie. Chciwość też ma. To słaba jednak postać. No cóż. Mamy tkaniny troszeczkę, więc jak mamy tkaninę, to zrobimy sobie troszeczkę rekreacji dla naszych kolonistów. Czyli postawimy sobie chociażby stół bilardowy, ale najpierw musimy wyciąć to drzewko.
Postawić sobie stół do pokera, na przykład w tym miejscu. Stół do pokera będzie wymagać krzesełek, więc ustawimy sobie kilka krzesełeczek. I stół bilardowy, bo drzewko zostało usunięte, postawimy na samiutkim środku. Tak. I drodzy Państwo, mamy kosiarza. Właśnie nam się zrobił. Byłem nieco skupiony z walką z gorącą temperaturą, bo tutaj ekstremalny udar słoneczny był. Lecz mamy kosiarza pierwszego. I jeszcze troszeczkę. Trzeba będzie pokonać jeszcze jednego z konsolki wezwania Diabolusa, czy jak on tam się nazywa. I zrobimy sobie plecaczek dla naszej postaci. A dokładniej mam na myśli pakiet przepustowości, który potrzebuje niestety dwóch chipów. My mamy tylko jeden, więc prawdopodobnie w następnym odcinku sobie wezwiemy tego Diabolusa, pokonamy go. Może skupimy się na rozbudowie dalekosiężnego skanera minerałów lub geoskanera. Będą nam potrzebne do pozyskiwania surowców, ale tym się zajmujemy w następnym odcinku. A teraz chciałbym Wam podziękować i życzyć miłego dzionka. Więc jeżeli filmik Wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę, suba, komentarz. No i do następnego. Cześć!